Aaaa, kurwa, dawaj, dawaj, dawaj. Lecisz, szmatka. Wiercimy. Kurwa. No dawaj. Nie przestawaj. Ty. No dawaj. Kurwa, już prawie. <laughs> Kurwa, nie. Czemu to nie chce lecieć? Kurwa, sam najlepszy stolarz w Łodzi. To powiedział. Kurwa. Chyba rozjebałem. <laughs> Ja pierdolę, rozjebałem. No nie wierzę. I co teraz? Kurwa, czemu to się rozjebało? Za słaba maszyna. O! Pff, pracujemy dalej. Ja pierdolę. Fail.